Śnieżek pruszy, mandarynek misa jebać disa kurwę zwisa cisa plisa tetrisa jojojojo ram pam pam wsiu bździu elo melo trelo morelo pararara lelum telelun fifa rafa figo fago misz masz strudu peska R T X D.
Jebać disa, kurwę orka, syna diabła, skurwysyna! Opętało mnie!
O, dziękuję.
No.
A ja mógłbym jeszcze pozdrowić dwie osoby, możesz powiedzieć?
A pewnie. Proszę bardzo.
Kubę Janiaka chciał pozdrowić i tak już na zakończenie J D chciałem powiedzieć, ale to...
A słuchaj, jedna sekunda, bo ja jestem stary grzyb.
Dziękuję.
Co to znaczy to J D, bo jeszcze tego nie rozkminiłem.
O kurczę, nie wiem jak to panu wytłumaczyć.
To pierwsze słowo to jak zawsze, a te drugie to ko- kogo?
A, jest taki nie dosyć niemiły człowiek. Disstream się nazywa, on tam czasami nagrywa w internecie.
A.
Niemiły człowiek w skrócie, wyzywa wszystkich.
Aha, aha, aha.
I tak się można powiedzieć, że odgrywamy troszeczkę.
Mhm, mhm, mhm.
Odpłacamy pięknym za nadobne.
Rozumiem, rozumiem. Rozumiem. Okej, dzięki serdecznie i pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, do widzenia, miłej nocy życzę.
Cześć, cześć, do widzenia.
Nauczmy się alfabetu. J, D, J, D.
Jebać disa kurwę zwisa matfiza tetrisa anubisa Dioniza waliza matiza ramiza wiza introliza hiperanaliza Luiza Suareza synteza orteza geneza katecheza gierczaka raka ssaka łoniaka.
J D, no były te komentarze już na Fecu, gdzie Norbert z gierką tutaj siedział tak na czacie i banował tylko.
Mhm.
No właśnie, w Polsacie zresztą też tak było.
My mówiliśmy o tej anegdocie, w Polsacie komentował on na wizji, miał odpalonego laptopa i banował ludzi za J D, a w tym czasie na telewizji przy dużej ilości oglądających Nero komentował sam mecz.
A Nero, a Nero komentował obok niego.
Okej.
Autentyczna sytuacja.
Tak. Także...
Więc yy, no, był ten czas, ale nawet Norbertowi chyba to już, no teraz to już chyba bez przesady, że on się tym przejmuje, ale
Ale...
Jebać disa. Maciuś, mówiłem ci, że masz tak nie mówić. Syna. Maciuś, uspokój się. Skurwysyna! Maciuś. Chuja!
Witajcie w Puszczy Amazońskiej. W tej przerażającej, głuchej ciszy możecie usłyszeć dźwięki takie jak Jebać Disa!
Jebać Disa! Nie, synku, proszę, nie obrażaj Norbercika. Jebać Disa! Nie, synku, proszę, przestań. J D! Nie, synku, tak nie należy robić. Jebać Disa, kurwę!
Na stole stała misa. Jebać disa!